16 marca ruszyliśmy tradycyjnie do Berlina na rocznicę śmierci Piotrusia Hinze, szwagra. Rano w sobotę ruszamy w Berlin do Muzeum Egipskiego. Rzeźba upamiętniająca dzieci transportowane do obozów. Były Berlin Wschodni. Wyspa muzeów. Pergamon udostępnią za jakie 10 lat. Jesteśmy w Muzeum Egipskim. Tu króluje pamięć po Schliemannie. Dzieci niemieckie do dziś powtarzają: Schlliman, Schlliman, pokaż nogi. Schlliman wykopał co się dało. Stary cap ledwo widzi na jedno oko, a na piękno łasy. Na ten widok skamienieliśmy. Już Egipcjanie kochali i umierali. Egipskich kajakarzy też wyłuskałem. Nefretete, tym muzeum słynie. Nawet zdjęć robić tu nie można. Z kulturą kończymy. Teraz tylko miasto, metro i w baru.
W sobotę zakupy u Aldiego i główny punkt programu cmentarz i odwiedziny Piotrusia. A po południu działka Sebastiana, ale bez gryla. Wieczorem kolacja pożegnalna u Asi. Rankiem w niedzielę wyruszamy w powrót do Warszawy. Czeka nas 600 kilometrów.